Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z wtorku piętnastego lipca. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek ważny sygnał z Pałacu Prezydenckiego. Marek Mikołajczyk i Karina Strzelińska w tekście Pierwsze dni Karola Nawrockiego opisują plany prezydenta elekta. Już szóstego sierpnia po złożeniu przysięgi ma trafić do Sejmu projekt przywrócenia Centralnego Portu Komunikacyjnego do pierwotnego kształtu. Chwilę później pojawi się pakiet podatkowy. Podniesienie kwoty wolnej do sześćdziesięciu tysięcy złotych, obniżka podatku od towarów i usług z dwudziestu trzech do dwudziestu dwóch procent i likwidacja podatku Belki.
W artykule pada też zapowiedź zwolnienia z podatku od dochodów osobistych rodzin z dwojgiem dzieci do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznego dochodu każdego z rodziców. Otoczenie prezydenta liczy, że to narzuci ton debacie ekonomicznej.
Teraz istotna zmiana dla mieszkańców bloków i zarządców nieruchomości. Jolanta Szymczyk-Przewoźna w artykule Rewolucja w spółdzielniach mieszkaniowych. Koniec dożywotnich prezesów? Pokazuje projekt ustawy przygotowany przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Kadencja zarządu spółdzielni ma być ograniczona do czterech lat, a coroczne absolutorium stanie się testem z automatycznym skutkiem. Brak absolutorium oznacza odwołanie.
Projekt wprowadza także obowiązek prowadzenia strony internetowej z umowami i fakturami, możliwość udziału w walnych zgromadzeniach online oraz jasne reguły lustracji. Co najmniej dziesięć procent członków będzie mogło żądać weryfikacji kontroli. To ma zwiększyć przejrzystość finansową przed uruchomieniem państwowych grantów i tanich kredytów na budownictwo społeczne.
Na koniec ważna wieść dla rynku transportu i logistyki. Krzysztof Śmietana w tekście Przewoźnicy z Niemiec chcą zarabiać na polskich torach informuje, że Deutsche Bahn zakończyło w Żmigrodzie testy superszybkiego pociągu. Celem jest homologacja do jazdy w Polsce i obsługa połączenie Berlin-Warszawa.
Konkurencja rośnie. Flixtrain również uzyskał wstępną zgodę na tę trasę, a od połowy grudnia koleje dolnośląskie wejdą na szlak Warszawa-Wrocław. Od roku dwa tysiące trzydziestego unijne reguły wymuszą kolejne przetargi na przewoźników, co otworzy rynek także dla przedsiębiorców z branży taborowej. To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.